Hejka, hejka, witajcie na kanale Z Kobietą na Ryby. Ja mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, a dzisiaj, tak jak w tytule, mam dla Was konkursik dla moich subskrybentów, więc nie będę przedłużać, pokazuję Wam najpierw, co jest w środku. Konkurs obiecany jakiś czas temu, ale jeszcze chwilkę poczekałam i zebrała się idealna okazja, ponieważ mój kanał oficjalnie już ma 2 lata, za co Wam serdecznie dziękuję i zebrałam 2000 subskrypcji, więc też Wam za to bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Dlatego też właśnie taki konkursik. Takie oto dwa woblerki, Roki klasyczny, duży, pijaweczka, klasyczna GF1. Oprócz tego nowość na rynku, czyli Roki w malowaniu Black Alien oraz coś od siebie, czyli wrzuciłam Wam tutaj miks najnowszej przynęty. Niestety ostrość nie chce łapać, łapie na mnie, ale wrzuciłam Wam tutaj miks kolorystyczny najnowszej przynęty, czyli GF1 Twister. I do tego zrobiłam Wam dwa miksy babyków, czyli tu mamy pijaweczki oraz GF1 Baby. I taka paka wyładowana po brzegi ląduje dla Was na konkursik. Konkurs trwa od dzisiaj, czyli od 29 sierpnia do 5 września do godziny 20, więc cały tydzień macie. A jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście subskrybować ten kanał, czyli Z Kobietą na Ryby oraz kanał Great Fish. Dodatkowo wrzućcie w komentarz jakąś ciekawą historię wędkarską z waszego życia. Zostaw oczywiście lajka pod tym filmem. I to wszystko. Wyniki ogłoszę w sobotę, czyli to będzie 6 września na moim Instagramie, więc koniecznie tam wbijaj i też mnie obserwuj. I nic, ja Wam życzę powodzenia, niech wygra najciekawsza historia. Myślę, że rzeczy naprawdę bardzo fajne, a dodatkowo pamiętajcie, że na sklepie wędkarskim.pl również są dostępne już przynęty Great Fisha, czyli zarówno GF2, GF1, Roki i tak dalej, więc macie to dostępne, a z moim kodem NARYBY macie dodatkowe 5% taniej zarówno na przynęty Great Fisha, jak i na cały asortyment. Oraz przypomnę Wam, że ten kod jest wielorazowego użytku, więc możecie go wykorzystywać ile tylko chcecie i od dowolnej kwoty na wszystko. Również na promocję tygodnia macie dodatkowo 5% taniej, więc Was zapraszam.
Będę wdzięczna za każdy kod, za każde zamówienie. Też Wam bardzo dziękuję, bo no dzięki temu pomagacie mi rozwijać siebie wędkarsko, rozwijać kanał, też nagrywanie dla Was, co mi sprawia naprawdę radość. Jeszcze jak nie jedzie pociąg, to już w ogóle. Koniec mojego bleblania. Taki. Zapraszam do komentowania, brania udziału i śledźcie moje media, bo na pewno takich konkursów będzie więcej. Do zobaczenia, cześć!